Raz, dwa, raz. Wiatr to coś, co czujesz. Wiatr jest czymś, co czujesz. Czy odczuwasz temperaturę powietrza poprzez wiatr? Poprzez wiatr. Wiatr z hebrajskiego jako ruach, tchnienie, jako tchnienie i oddech. Ty możesz odczuć oddech, ty możesz odczuć wiatr, czy jest ciepły, czy zimny. Ty możesz dziś dotknąć się poprzez ten wiatr Bożego dotknięcia. Możesz doświadczyć dziś. Nazywam się Paweł Larma, jestem ewangelistą. I przyjechałem tutaj do Malborka z Gdańska. Z Gdańska, by ci powiedzieć o tym, że ja osobiście poznałem osobę Jezusa Chrystusa. Osobę, tak jak słyszysz, osobę zmartwychwstałego Jezusa Chrystusa. I nie są to żadne bajki. Mówię ci, jak ja z mojego życia personalnie spotkałem Jego. Spotkałem Jego i On przyszedł niczym wiatr do mojego serca. Ja byłem wychowany jako chłopak w rodzinie chrześcijańskiej od dziecka. I możesz w to wierzyć lub nie. Paręnaście lat słyszałem różne rzeczy na temat Boga, różne rzeczy na temat Jezusa, teologiczne, różne wiadomości miałem w mojej głowie, lecz Go nie znałem. Nie znałem osobiście i personalnie Jego osoby. Jego osoby. W ogóle Go nie znałem. Żyłem se tak jak inni ludzie w czasie, w tym świecie. Jako młody chłopak se tak żyłem. Żyłem se tak, że chodziłem z rodzicami co tydzień do kościoła, a potem moje prywatne życie.
Wiadomości w głowie ci nic nie dadzą. Dużo wiadomości ci nic nie da. Chodzi o to, by swoje życie uratować od śmierci i od piekła. Ja kiedyś, mimo to, że miałem dużo wiadomości, pojawiło się pragnienie w moim sercu, by spotkać się radykalnie, namacalnie z osobą Jezusa Chrystusa i z Jego Świętym Duchem. I z Jego Świętym Duchem. Gdy ja wezwałem Go szczerze z serca paręnaście lat temu, przyszedł On ze swoim Duchem Świętym do tego pomieszczenia, gdzie byłem. I On zjawił się jak wiatr. Gdy masz w domu Biblię, Słowo Boże, możesz przeczytać o tym, że Bóg na kartach Biblii przedstawiał się jako wiatr. Już w Księdze Mojżeszowej możesz przeczytać w pierwszych wersetach, w pierwszych rozdziałach o tym, że Duch Boży unosił się nad wodami. Duch Boży unosił się nad wodami, gdy Bóg tworzył istnienie tej ziemi, istnienie świata. Możesz przeczytać o Duchu Świętym w Dziejach Apostolskich. Gdy Jezus był na tej ziemi, gdy poruszał się ze swoimi uczniami, gdy On głosił dobrą nowinę, On powiedział do swoich uczni: czekajcie na obietnicę z nieba, aż przyjdzie Duch Święty. Duch Święty. I oni czekali w górnej izbie 50 dni i po 50 dniach wypełniła się obietnica. Przyszedł Duch Święty, niczym gwałtowny wiatr, niczym gwałtowny wiatr. Ty dziś możesz stać się osobą, która realnie spotka Ducha Świętego, która realnie się spotka z Jezusem Chrystusem. I nie mówię ci nic tutaj religijnego. Nie jestem w ogóle religijnym człowiekiem. W ogóle. Jestem człowiekiem, który personalnie Go spotkał, namacalnie. Dlatego głoszę Ewangelię w każdej części Polski o tym, że Jezus Chrystus, zmartwychwstały Bóg, jest żywy, namacalny dziś. Dziś. On jest żywy, namacalny dziś. Krok od spotkania z Nim łączy się jeden krok z Tobą. Twoja decyzja weryfikuje wszystko. Czy twoje serce zawoła do Niego? Czy go odrzuci i podepcze to, co słyszy dziś? Co słyszy dziś? Jezus jest dostępny dziś dla ciebie namacalnie, personalnie i osobiście. I nie pytam się ciebie, gdzie chodzisz, do jakiej denominacji, ile masz wiadomości. Tego się nie pytam. Pytam się ciebie, czy ty masz tą pewność, że po swojej śmierci znajdziesz się z Nim? Lub tej pewności możesz nie mieć. Słowo Boże nam mówi w liście do Rzymian, że tym, którzy Go wezwią imienia Jezus, On stanie się dla nich ratownikiem i uratuje ich życie od śmierci i od piekła. Możesz o tym przeczytać w liście do Rzymian 10:13, że każdy, kto wezwie imienia Jezus, będzie uratowany.
Ty dziś możesz podjąć decyzję, by spotkać się realnie, namacalnie ze zmartwychwstałym Jezusem. Nie z jakimś ruchem, denominacją czy z jakąś religią. Nie tak. Do Boga przychodzisz z sercem i spotykasz się z Nim sercem. Gdy On przychodzi ze swoim Duchem Świętym, On zmienia twoje myślenie i wtedy rodzisz się na nowo. Rodzisz się na nowo z Jego Świętego Ducha i możesz Go odczuć. Tak jak czujesz wiatr, tak jak czujesz ciepło, możesz Go odczuć jako podmuch Jego Świętego Ducha. Słowo Boże nam mówi, że Bóg chce, by wszyscy ludzie byli zbawieni, czyli uratowani i doszli do poznania prawdy. Ty masz wolny wybór, wolny wybór, albo wybierasz Jezusa i ustanawiasz Go swoim Panem i Zbawicielem i po śmierci znajdujesz się w miejscu, które nazywa się niebo. Albo depczesz ofiarę Jezusa Chrystusa i po śmierci znajdujesz się w miejscu, które nazywa się piekło, Hades. Dziś ci głoszę Ewangelię, abyś mógł podjąć wybór, abyś wiedział, że Jezus to nie jest żadna opowieść ani baśń, że Jezus jest tu na tym miejscu. Słowo Boże nam mówi, że gdzie dwaj lub trzej zebrani w imię Jezus, tam On jest na tym miejscu. Dziś możesz stać się osobą, która zostanie poruszona Jego Świętym Duchem. Możesz odczuć Jego Świętego Ducha jako wiatr. Jako wiatr. Masz ośrodek decyzyjny, możesz zadecydować. Możesz sprawdzić, czy to, co mówię, jest prawdą. Jeśli wezwiesz Jezusa szczerze z serca, z determinacji swojego serca i powiesz Mu, że Go potrzebujesz, chcesz Go wypróbować, gwarantuję Ci, że zostaniesz dotknięty Jego Świętym Duchem. Bo na Twoją decyzję, na Twoje wołanie spływa moc Boża, lecz to musi wynikać z Twojego kruchego serca, z Twojej dobrowolnej decyzji, nic innego. Dlatego przyjechałem głosić Ewangelię, byś wiedział, że Jezus jest ponad wszystkim, ponad całym systemem tego świata. Że Jezus na krzyżu Golgoty dokonał wymiany. Dokonał wymiany. On stał się grzechem za nas. On stał się grzechem. On na swoich barkach poniósł wszelką chorobę, wszelką niemoc, wszelką patologię społeczną i wiele innych dziadostw i śmieci, które dziś są w tym świecie. Ty nie musisz być osobą, która będzie żyła jak wszyscy. Możesz być osobą wyjątkową, która będzie mogła spotkać się realnie, namacalnie z Jego Duchem Świętym. Lecz to zależy od twojej decyzji, od nic innego. Słowo Boże mówi, że każdy człowiek swój ciężar poniesie. Każdy człowiek będzie musiał się zweryfikować po swojej śmierci.
Będzie musiał się opowiedzieć, co zrobił z ofiarą Jezusa Chrystusa. Czy podeptał go jak śmiecia? Czy podeptał go? Czy przyjął go do swojego serca i stał się nowym człowiekiem? Ja stałem się nową osobą. On nie zrobił ze mnie jakiegoś mohera, czy nie wiadomo jakiego religijnego człowieka, który gdzieś klęczy i odmawia nie wiadomo co za wydziwoctwa. On zrobił ze mnie człowieka, który był kiedyś chłopak nieśmiały, który miał wadę wymowy i on mnie wzbudził, dał mi odwagę, bym mógł głosić Ewangelię temu światu, który idzie do utylizacji. Ten świat wkrótce przeminie. Wkrótce przeminie. Słowo Boże mówi, że przyjdzie dzień, że szaty jednego sprawiedliwego dotknie się 10 ludzi i będą chcieli być z nim, bo powiedzą, że Bóg jest z tobą. Ty dziś możesz być osobą, która będzie miała pewność, że Jezus to jego Pan, że będzie miała pewność, że Jezus to jego Pan, nie diabeł, nie Lucyfer. Słowo Boże nam mówi, że tym, którzy Go przyjmą, On da prawo stać się dziećmi Jego. Tym, którzy wierzą w Jego imię. Dziś podejmij dobry wybór. Dobry wybór. Zweryfikuj swoje serce i zobacz w nie głęboko. I sprawdź, czy tak naprawdę masz tę pewność, że znasz osobę Jezusa Chrystusa. Czy masz tę pewność, że po śmierci będziesz z Nim. Może z Nim nie będziesz. Może pójdziesz do piekła. Może myślisz sobie, że pójdziesz do czyśćca i wyczyścisz się po śmierci. W liście do Hebrajczyków jest napisane w 9 rozdziale i 27 wersecie, że człowiekowi jest dane jeden raz umrzeć, a potem sąd. I nie ma nic więcej. Tak mówi nam Słowo Boże. Nie ma nic o tym w Biblii. Człowiekowi jest dane jeden raz umrzeć, a potem sąd. I na tym się zamyka cała karta. Całe zdanie na tym się zamyka. Ty po śmierci będziesz musiał się zweryfikować, gdy staniesz przed tronem Bożym. Będziesz musiał się opowiedzieć, czy znałeś tego, któremu na imię jest Jezus. Ten, który po swojej śmierci wstąpił do piekieł. On zdemolował piekło. On tam był w piekle po swojej śmierci. Gdy Jezus umierał na krzyżu, ciemność ogarnęła całą ziemię na 3 godziny. Na 3 godziny. I On, gdy zmartwychwstał, poszedł do nieba w ciele. I On wkrótce wraca. Czy wróci po ciebie? Czy wróci po ciebie, drogi przyjacielu? Czy zostaniesz na tej ziemi?
Na to, co się nazywa wielki ucisk. Czy zostaniesz? Lecz dziś zweryfikuj się swoje serce, zweryfikuj swoje serce i podejmij dziś decyzję, by Jego ustanowić Panem, by przyjąć Ducha Świętego do swojego obumarłego ducha, by pozwolić Jezusowi Chrystusowi, by Jego Duch Święty wzbudził ciebie do nowego życia, by stał się nowym stworzeniem. Możesz przeczytać o tym w liście do Koryntian 2, 5, 17, że tak więc jeśli ktoś jest w Chrystusie, jest nowym stworzeniem. Stare przeminęło, wszystko stało się nowe. Ty możesz stać się nową osobą. Nową, nie jakąś zbzikowaną, nie jakąś, która będzie musiała cośkolwiek robić, by mu w życiu wyszło. Nie taka, że będzie się zarabiać, że będzie różne problemy mieć, długi, rozbite małżeństwa i wiele innych rzeczy, które się dzieją w tym świecie. Ty dziś możesz być osobą, która będzie miała nowe imię, nowe stworzenie, syn i córka Boga. Możesz być dumny, jeśli się odrodzisz z Jego Świętego Ducha, że twoje imię będzie zapisane w Jego Świętej Księdze. Możesz przeczytać o tym w objawieniu Jana. Zweryfikuj swoje serce. Zacznij czytać Słowo Boże. Jeśli masz w domu Biblię, zacznij ją czytać. Czytać ze zrozumieniem, nie jak książkę. Pozwolić, by Duch Święty robił pracę nad twoim umysłem, nad twoim sercem. Ojcze, ja się modlę o każdą jedną osobę, która dziś słucha Twojego słowa i tej osoby, która nie słucha. Duchu Święty, przekonuj ich o grzechu, sprawiedliwości i sądzie. Niech ich umysły otworzą się, niech ich uszy się otworzą i oczy się otworzą na Twoją Ewangelię, Twoją radosną nowinę, by ustanowić Ciebie Panem i Zbawicielem. By ustanowić Ciebie Panem i Zbawicielem. Duchu Święty, który jesteś wiatrem, dotykaj się serc ludzi. Dotykaj się jako ruach, jako tchnienie i oddech Boży. Dotykaj się przez moc zmartwychwstałego imienia Jezus. Koramasidi obrondo robasiabo. Koramasadramadiabos. Duchu Święty, dotykaj się. Duchu Święty, dotykaj się każdego jednego serca pragnącego, pragnącego Ciebie. Robosiki abrando robos. Dziś podejmij dobry wybór. Dobry wybór. Wybierz Jezusa dla swojego serca i stań się nową osobą. Nową osobą przez moc imienia Jezus.